Nie byłabym sobą, gdybym nie podzieliła się z Wami tymi nagraniami z NASA Space Center w Teksasie, które odwiedziliśmy podczas naszego kwietniowego startu w Ironman Texas. Tym bardziej, że właśnie dziś Polak poleciał w kosmos. Sławosz Uznański-Wiśniewski, inżynier, naukowiec, człowiek, który pokazuje, że marzenia naprawdę mogą wynieść człowieka na orbitę. I wiecie co? Słuchając tej historii, patrząc na to, co widziałam w NASA, mam jedno skojarzenie. To jest dokładnie ta sama droga, którą idzie każdy, kto ma wielkie marzenia. To nie jest kwestia szczęścia. To kwestia konsekwencji, cierpliwości, codziennego robienia swojego. Przygotowań, które trwają latami, tysięcy godzin pracy, prób i błędów, setek momentów zwątpienia i jeszcze większej liczby tych, w których trzeba było się podnieść i zrobić kolejny krok. W NASA zobaczyłam dokładnie to samo, co znam ze sportu. Prom kosmiczny, czyli efekt setek tysięcy godzin pracy inżynierów i astronautów. Misja Apollo, historia nie tylko sukcesów, ale też problemów, kryzysów, awarii i tego, jak ważne jest działanie zespołowe i chłodna głowa pod presją. Kapsuła Apollo trzynaście, przypomnienie, że nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem, ale to nie oznacza, że się nie da. Historia astronauty z Apollo szesnaście, który nie poleciał wcześniej z powodu kontaktu z Odrą, a później w końcu dostał swoją szansę. Pokazuje, że niepowodzenia nie przekreślają marzeń. Czasem po prostu oznaczają, że jeszcze nie teraz, ale jeśli się nie poddasz, przyjdzie twój moment. Dla mnie ten dzień, ta wizyta i to, że Polak właśnie leci na orbitę, to ogromne przypomnienie, że marzenia się nie spełniają same. Spełniają je ludzie, którzy mają odwagę robić swoje każdego dnia. I naprawdę nie ma znaczenia, czy twoim celem jest kosmos, maraton, Ironman, zmiana życia czy inny cel. Mechanizm jest dokładnie ten sam. Wytrwałość, cierpliwość, konsekwencja, gotowość na porażki i siła, żeby wstawać po każdym upadku.